W tych wszystkich przepisach, na które się powołujecie, nie ma ochrony jednego gatunku, Homo sapiens. Górki Czechowskie miały służyć ludziom od 1956 roku. Dziś znów zabrakło prezydenta, ale byli mieszkańcy. To był apel sumienia. O przestrzeń dla życia, nie dla betonu.
Ja wam powiem jedną rzecz. W tych wszystkich przepisach, na których się powołujecie, nie ma ochrony jednego gatunku. Homo sapiens się ten gatunek nazywa. I my chronimy te środowiska, szukając pretekstów, bo chomik, bo słowik, bo pokląskwa, ale tak naprawdę ten teren był od dawna zaplanowany po to, żeby mieszkańcy Lublina mieli gdzie wypoczywać.
Od 56 roku, proszę Państwa, od 56 roku, jak wojsko się wyprowadzi, to jest wielki ogólnodostępny park, a nie blokowisko.
I chciałbym, żebyście Państwo we własnym sumieniu, a nie tylko i wyłącznie w tabelkach i statystykach, które wiadomo, że można naginać do rzeczywistości tak, jak się tylko chce. Chciałbym, żebyście Państwo, odpowiadając na te pytania wszystkie, też wzięli pod uwagę te aspekty, o których tutaj wspomniałem.